Słuchajcie, pierwsze wejście do lasu. Już od razu kureczki. O, proszę bardzo, do koszyka. Tu weźmiemy, zakryjemy. I tak, słuchajcie, jest bardzo, bardzo sucho. Jest naprawdę bardzo sucho. I one tak słabo rosną, no ale zawsze kurka dobra, prawda? O. Bo słuchajcie, bo tu mi już pisały różne osoby, że jak ja to tak mogę nie zakrywać. Ja zakrywam, tylko ja po prostu nie nagrywam wszystkiego, wiecie? Ja po prostu nie nagrywam wszystkiego zawsze. Ale zakrywam. Grzybnie. Ojejku, jak siedzą ostro sobie. Piękne kureczki. Już pierwsze wejście, mamy tyle. O, zobaczcie, rozwaliłam wszystko. No nic. Jeszcze tutaj. Sucho jest bardzo. Takie słabe te grzyby na razie. Miejmy nadzieję na jakieś na przykład lepsze owocniki. Jakieś prawdziweczki, borowiki. No, słuchajcie, słabo jest. Bardzo słabo. Kurki same, ale to też jest bardzo smaczny grzyb. Więc go zbieram. Las suchy, ale ładne te kureczki. Ładne. Pieprznik jadalny. Ja mam alergię. Cały czas tylko nosem ciągnę. Ach, śliczne. No. Takie. Tutaj zobaczcie, prawie w ogóle ich nie widać. Jeszcze w tym miejscu nie byłam. Jeszcze nie zbierałam tutaj. Tak sobie idę różnie w gałązkach. Trzeba nagimnastykować się. O.
Wszędzie są pochowane. Nie tylko w tych miejscach, do których zawsze się chodzi, się znajdzie. Czasem też warto w inne miejsce się przejść. Też się coś trafi. Nie no, myliłam się. Las obrodził właśnie w ten grzyb. Nie będę wybrzydzać. Na razie jest dobrze. Więc tutaj następne takie duże sztuki. Zobaczcie. Takie piękne. To jeszcze jedno. Na takich nóżkach dużych, ładne. Mają tutaj dobre warunki. O, jeszcze tutaj. To są... Właśnie nie są suche. Fajne są. Bo te inne to wiór trochę. Będę szła dróżką. Się trafiają na dróżce. No i tak, zatrzęsienie. Tu jest grzybowe. Teraz. A na początku taka sceptyczna byłam. Zatrzęsienie. Rosną sobie po prostu stadami. <laughs> Teczki. Tu, patrzcie, jaka jedna samotna duża. Taka piękna. Śliczna. Tu następne. Tu. Tuż obok. Tuż obok schowana. Jeszcze jedna. Tutaj następna. Tam dalej już widzę. Jeszcze jedną. One sobie tak rosną. Spokojnie. Tutaj takie malutkie, widzicie? Ja zostawiam takie, żeby rosły później dalej. Tutaj też takie maleństwa. Niech sobie rosną. Niech inni grzybiarze też mają. Tu rodziny ogromne.
Bardzo dużo jest. Wiecie co? Ja pozostawiam je. Tutaj też jest taka piękna rodzinka. Ło, ile ich tu jest? Z 10. To teraz wyjąć. Dobrze. Wiem. Zakryjemy. Trzeba się rozglądać, żeby nie podeptać. Ja już pewnie podeptałam. Z 10. Mnie to cieszą takie duże okazy, wiecie? Bo kurki są zawsze zdrowe. Fajne. Duże. Patrzcie, jakie tutaj są fajne. W rządku. 3. Tak sobie rosną. W rządku sobie wyrastają. Tutaj jeszcze maleństwo. Kryjemy im. Chociaż zwykle bym to zrobiła poza kamerą, no ale żeby nie było. Takie żółciutkie, ładne. Nie no, słuchajcie, dziś to cały kosz będzie kurek. Patrzcie. Może się wydaje, że ich jest mało w tym koszu, ale naprawdę jest sporo. Będzie kosz. Wiecie, ja to myślę, że nie będzie żadnych takich szlachetniejszych grzybów, ponieważ jest sucho bardzo u mnie. Ja to tylko oglądam innych grzybiarzy i oni to mają. Same borowiki mają, słuchajcie, same. A ja jak nędzarz zbieram te kurki i tyle. Jak nędzarz. Ale dobra i to. Już zbliżamy się do finiszu. Jednak nie będzie chyba całego kosza. Ale dobra i to. Dziś odcinek stricte kurkowy. Nie ma nic innego w lesie.
Już nawet maleństwa zbieram. Słabo z tymi grzybkami, wiecie? Bardzo słabo z nimi. Tak rosną, nie rosną. Tak ja to się nie mogę doczekać, aż wyrosną. Jest bardzo sucho. Naprawdę. Jest bardzo sucho. O, w brzuchu mi burczy. Trzeba już wracać. Troszeczkę jeszcze się pozbiera tych kureczek. Na kolanach po lesie. No. Tak tu właśnie wszystko wygląda. Słuchajcie, na kolanach się zbiera grzyb. Już jesteśmy na finiszu. A tu wracamy drogą już i zbieramy przydrożne kureczki. Przydrożne kureczki tutaj. Popatrzcie. Tu są. Tutaj są takie, no takie średnio, ja bym powiedziała. Ale zawsze to coś, o matko, jak mi odskoczyło. O, tutaj jeszcze. O, tak troszeczkę. Na koniec. Tu jeszcze przydrożne. Wow! Popatrzcie. Wow! Patrzcie tylko. No nie, ile ich tu jest. To jest szok. Jak to wyjąć teraz? Szok. Szok. Takie to są fajne bardzo. Do jajeczniczki. Nie trzeba ich kroić. Ani nic. Tu mi upadła jedna. Tylko ciężko się szuka tych kurek, bo są strasznie małe. I pochowane. A tutaj to już... Tu już zostawimy. Wiecie? Tu już mój towarzysz rwał tak, że aż mu się sypało.
My sobie zbieramy, a tu pajączek siedzi i czeka na jakąś muchę. A niech sobie czeka. Ładny jest, ładna ma pajęczynka. Słuchajcie, to już koniec. Jest 16. Niedziela, sierpień. Tak wyglądają zbiory. Nie jest źle. Jest koszyk, pół koszyka. Ja to myślałam, że będzie lepiej przez chwilę, no ale jest dobrze. O to chodzi. O to chodzi, żeby grzyby były. Piękny las. Wypoczynek niedzielny. No, zamiast do kościoła, to wiecie, to na grzyby. To ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.